Witamy w Twitchowych wiadomościach, dziś bardzo ciężki temat. Xayoo ostro o swoich podopiecznych nierobach z Ixi, analiza spadków z sucharem. To i wiele więcej już dziś. Zaczniemy od weselszej wiadomości. Nerdzik Lewusik w końcu zaczyna przechodzić mutację. Oskarżany o bardzo wkurzający głos streamer w końcu zaczyna przeistaczać swój głos i brzmieć, jak przystało na jego wiek.
Ty raz dałeś i było ci zimno, jabłonka? Szacun, nie, za poświęcenie. I jeszcze pewnie ta laseczka cię odrzuciła potem. Klasyk.
Streamerzy Lola są w strachu. Ła! Jedna z najbardziej irytujących rzeczy na streamie Lewusika odchodzi w zapomniane. Konkurencja rośnie. Ale wyniki niektórych niestety spadają. Doszły do nas donosy o tym, że nie tylko Xayoo Industries się kończy, ale również Chipson LOL. Artur rybsonlol Gębicz nie odpalił streama już od dwóch dni, co jest bardzo nietypowe dla Syzyfa i męczennika streamującego po czternaście godzin dziennie. Wiele osób myślało nawet, że Artur po prostu zmarł przez niezdrowy styl życia. Jak się jednak okazało, przyjmuje on obecnie czopki przeciwbólowe, bo nie może znieść bólu po wyrwaniu ósemek. Jednak bardzo źle wpływa to na jego obecną sytuację, gdyż widzowie powoli się od niego odwracają i zapominają o jego istnieniu. O tym, kim jest Rybson, zapomniał nawet jego duo partner Krzysztof Arkwell-Sauć.
Tęsknisz za Bobs... Bobsonem. Bobson, Bobson, czekaj, co to było? Kto to był Bobson? Nie pamiętam. Rodzicami to na początku rozmawiasz o domu.
Smutne życie influencera, że wystarczą dwa dni, aby kompletnie zostać zapomnianym i stracić kilka lat ciężkiej pracy. My jednak przypominamy o istnieniu Chipsona i życzymy jak najszybszego powrotu do zdrowia. Zazwyczaj dziękujemy za donejciki na koniec odcinka, ale ludziska, patrzcie na to. Gerberek Dusigrosz, chytrus, łapczywy, łasy na kasę dał redakcji sto złotych. Redaktor naczelny z niedowierzenia przecierał oczy. Czy to jest znak, że Gerberek tylko udaje takiego biednego? A może pomimo bidy aż piszczy wsparł jeszcze uboższą redakcję? Co by nie było, dziękujemy Aleksandrowi i reszcie widzów za wsparcie. Jakoś musimy się trzymać razem w tych ciężkich czasach. Ale nie tak ciężkich jak u Xayoo Industries. Xayoo przeszedł dwudziestopięciogodzinne pranie mózgu na Kiku, gdzie przez całe farmienie godzinek na Kiku był wyzywany wraz ze swoimi podopiecznymi oraz było ciągłe gadanie o upadku i o tym, że Multa, Suchar i tak dalej mają więcej widzów. Po praniu mózgu Idol rozpoczął analizę, podczas której z Sucharem nie szczędził słów.
Się.
Zobacz, jakimi my jesteśmy kondonami, w sensie my, no my to już nie istniejemy, nie? Ale wiesz, jak zobaczysz y, ludzi, którzy kurwa kiedyś tworzyli pseudoprojekt xayoo Industries, nie?
No.
Nawet taka legenda jak ty, który robi kolaboracje kur... ze streamerami i wychodzi z domu na I R L-kach.
No te kolaboracje są raczej takie małe, ale no.
No, no, w każdym razie, tak czy siak. Yy, no to ty, ty, ja, Luki, Wysocki, yy, no to też młodziutki, na tym można skończyć z tych jakby streamerów, którzy, że tak powiem, tam mieli kilka koła kiedyś.
No ta szóstka kikowa, no.
No to ja nie wiem, czy my w szóstkę łącznie zebraliśmy chyba z dwa tysiące followów przez ostatni miesiąc, nie?
Ma Twitcha, przecież spadają followy.
No dobra, ale wiesz, no wiesz, wtedy wchodzisz sobie na kanał Young Multas
No dobra, ale Young Multas to ma akurat po liczby followów w miesiąc w miesiąc.
i tam gainy człowieku są na każdym, na codziennym streamie na poziomie tysiąca.
Young Multas ma przez miesiąc dziewiętnaście tysięcy followów. No ja wiem.
Opinii Xayoo sprzeciwiał się Dominator, który stwierdził, że nie czuje, aby upadał, a ponadto stwierdził, że byłby w stanie zatrzymać swój upadek, jeżeli do takiego miałoby dojść. Ksajek przyznał rację Dominowi i powiedział, że go nie liczy. Ogólnie wypowiedział się dobrze jedynie o Dominie i Wysockim.
Zmienicie, czemu odchodzi się w cień i ekipa przydupasów dla kaski się rozpada? Nie. Bardziej... Znaczy trochę tak. Ja próbuję bardziej przekminić trendy i co jest powodem czego.
A, yy... No dobra, ale zobacz, bo to jest znowu tak.
Bo ja, wiesz,
No, patrz.
ja nie czuję, że w jakikolwiek sposób odchodzę w cień i upadam na przykład.
Bo yy... nie, chodzi mi o to, że nie ma nawet jednego człowieka, który by zatrzymał swój upadek. W sensie, wiesz, z, z tych, powiedzmy, wybitych przeze mnie.
Nie no, ja bym zatrzymał, gdyby nie było kika. Uważam.
Nie no, ale ty akurat, ciebie nie liczę, no bo ty zacząłeś streamować później niż wszyscy i później jakby, wiesz,
Okej. Nie, no to tak, no to ja dużo później, no to ja dużo.
później, później dostajesz jakikolwiek exposure, jeżeli chodzi o streamy twoje, tak powiem, personalne, osobiste.
No tak, nie było łatwej wybitki na początku przez Xayoo. Był cięższy początek.
Pewnie na kanałach szoterskich będzie całość, ale w skrócie Marcin planuje zrobić przerwę, by nabrać chęci i kreatywności i wyzywał nierobów ze swojej ekipy, a najbardziej smażony był Luki Steve.
Da, ja ci, ja ci tu coś powiem. To jest tak, że jeżeli weźmiesz, kurwa, taką, taką tezę, nie?
No co?
Pod tytułem, która jest prawdziwa zresztą, że w cudzysłowie xayoo Industries to, to banda przyjemna, to się jakby wszyscy zgodzimy ze sobą, tak?
No.
Yy, jakby nikomu nigdy się tu nie chciało robić nic innowacyjnego, wyjść, że tak powiem, poza mój content z przeszłości. Yy, Takie wojny klonów się trochę zrobiły, nie? <clears throat> Ty żeś I R L-ka pierdolnął może jakiegoś. Ale oprócz tego,
No ja nieraz, nieraz ktoś chce spróbować innego, no.
no i widzisz. I, i zobacz. Ja to wszystko doskonale wiem. Wiedziałem to też wtedy, jak Luki kręcił average na, na poziomie dziesięć tysięcy, a jednak wtedy to działało. I to Lu-, Luki, Luki to kręcił grając w Ligę Legend, kurwa, na Diamencie trzecim.
Nie wiem, do czego zmierzasz.
Na przykład.
No tak, no to były chore liczby, no.
Potrafił mi w podzielić się z widzów.
To były chore liczby wywołane przez jakiś, przez jakieś nakręcenie hype'u, no.
Ogółem obgadywanie Lukiego było głównie podpięte pod jego lekkie podejście do życia i zamiłowanie do kasynek. Zamiast rozwoju kariery.
No właśnie to jest przerażające, nie? Że Luki, wiesz, wygrał w kasynie, postawił dziesięć koła na Polskę i to jest dla niego życie, nie? A, zwyczajnie no Olsza coś mówił z rana, to akurat on mówił, że oni już wyszli, a potem on sam wrócił grać.
Nie, tam, to, tam była no, bardziej całe dwa dni.
Tak? To o to ci chodzi, czy nie?
Dwa i pół dnia.
Okej, to dwa dni wygrywania były.
Dwa i pół dnia. Aż...
Nie no, wiesz, mo-, może to jest słuszne podejście, nie? Wiesz, może to jest słuszne podejście.
Znaczy wiesz, no... Ja, znaczy słuszne, szczęśliwe może, jeśli ko-, chociaż nie, dzwonił do mnie po, osta-, po ostatnim incydencie wczoraj i nie brzmiał na szczęśliwego za bardzo. No nie no, no jak Luki idzie do kasyna i nie odpala streama przez to na przedwczoraj, no to, no to dziwnie mi się na to patrzy, no nie, nie rozumiem tam podejścia, no. No nie rozumiem, ale no takie życie.
Wiesz, no być może Luki przez to, że przynajmniej jest na tyle bystry, żeby kumać żarty, kur-, i, i ma głupkowaty śmiech, to wystarczy właśnie to, że to jest nasz głuptasek Luki, kur-, i ludzie sami wejdą mu na czat, wyślą coś śmiesznego i one się to, wiesz, sprawdzą. No to, to nie oszukujmy się, że czat, kur-, dostarcza darmowy content streamera, odkąd ta platforma istnieje, no.
Nasze wiadomości to krótki format, żebyście po prostu nie musieli oglądać godzinnego wywodu. Legenda Xayoo przez pranie mózgu na Kiku od agresywnych widzów nie zrobiła się wcale smutna. A sam Marcin wydawał się bardziej wkurzony. Mówił on, że potrzebuje przerwy, by wymyślić nowy content i myślał nawet na wkroczenie w scenę I R L, ale myślał też nad tym, czy po prostu nie lepiej wrócić do TikToków jak kiedyś i potem grania w Ligusie, tak jak to jest u Multasa, gdzie hipnotyzuje dzieci TikTokami i następnie gra w horrorki. Ksajek to tęga głowa rozrywkowa, więc na pewno coś wymyśli. Powinien to jednak przegadać z widzami podczas swojej własnej transmisji twitchowej. A co do reszty chłopaków, więcej się nie odnosił poza zarzuceniem, iż nie są ambitni i jest wśród nich wojna klonów Ksajka. Jedynie Maksiu był pochwalony za dobre wyniki na YouTubie i stabilną liczbę widowni. Nie brakło też oczywiście bólu dupki o Bungee.
Ale, ale pa jeszcze to kur...
Szoty się dalej dobrze klikają, nie?
konkurencja jest. Od dwa, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym było średnio po jakieś sześćset pięćset kanałów, a teraz kurwa, po siedemset osiemset.
Słuchaj, na przykład, zobacz, przykładem, zobacz, kto, jacy cool goście, którzy zajmują się improvementem samego siebie, oglądają Bungee. No właśnie tacy, tak? No i tu masz przykład człowieku e, Ginolda, który ma średnio trzy tysiące widzów, a robi po trzysta tysięcy wyświetleń z shotów.
No.
A wy co o tym wszystkim myślicie? Czekamy na opinie ekspertów z komentarzy. No i to w sumie tyle na dziś. Jeszcze raz dzięki za donaty i na Raesa.